Siemanko wszystkim na moim kanale i w dzisiejszym odcinku, tak jak chyba nagrywałem poprzednio wam w szpitalu, jak byłem na detoksie, tak samo dzisiaj nagrywam opowieść i jakie mogą być plusy, no bo w kwestii tej picia i uzależnienia, no to chyba każdy wie, albo się domyśla, a szczególnie wie ten, kto był na detoksie albo miał do czynienia z tym, może ktoś z bliskiej osoby. No. Opowieść taka, że jakie plusy z tego? Na przykład u mnie takie plusy są, że już moja dziewczyna zmieniła postać sprawy. Inaczej już spojrzała na to, bo mówiłem jej, że ja pójdę się leczyć, że ja że tego, że już nie będę pił i w ogóle ona po prostu już czasami nie wierzyła w te moje bajeczki. Druga rzecz, to czasem mówię, dobra, możesz wypić, ale pij odpowiedzialnie i tam w ogóle tak jak czasem na piwach piją odpowiedzialnie, nie? No. To plusy takie, że można naprawić relacje, to jest raz. Że naprawdę można naprawić relacje. Dwa, że już człowiek trzeźwo myśli, w sensie tym, że już się skupia na myśleniu i w ogóle, że już podejmuje takie sensowne decyzje i jest taki bardziej, można powiedzieć, skupiony na myśleniu i o tym, co na przykład myśli. No, zaraz powiem, dlaczego jest na spacerze. I w ogóle, kurde, już tak nagrywam, żeby słońce nie padało. Także opowiem wam trochę o tych plusach nie picia. I też opowiem wam, jakie mogą być powroty, bo to już tak odbiegając od tematu, To, że uzależnienie może być powrotne. Nie wiem, to tak jak na przykład grypa. Się zbliża okres jesienno-zimowy, każdy łapie grypę czy tam jakiegoś wirusa, nie? I ma katar i w ogóle. Tak samo może być w przypadku... Idę tędy. Tak może być w przypadku picia, nie? Że jest wszystko pięknie, ładnie, a wystarczy jakaś sytuacja, jakiś słabszy dzień, że po prostu pechniesz i wypijesz. A jak w przypadku, że tak można powiedzieć, alkoholika, to jak wypije jedno, no to od jednego się zacznie się skończy u niego na 10. Bo tak, powiem na przykładzie, na moim przykładzie. Wszystko jest pięknie, ładnie, teraz mogę nie pić, nie wiem. Piję prawie, nie piję 2 tygodnie będzie. To nie powiem, że nie, że detoks dał radę. Nie mówię to, może nie jest, kurwa, jak to można powiedzieć. Nie ma co chwalić się w tym internecie, ale po prostu opowiadam o życiu, nie? I po to czasem są te vlogi życiowe. Jak nie mam komuś się wygadać, się wyżalić, no to nagrywam filmiki i w ten sposób mi jakoś to pomaga. To jest raz. No i w przypadku moim, wracając do tematu, bo czasem sorry, że tak odbiegam od tematu, ale wracając do tematu. U mnie jest wszystko pięknie, ładnie, wystarczy, nie wiem, będę miał podejrzenia, że dziewczyna się spotyka z kimś innym, że mnie okłamuje, będę zaczynał się denerwować. Coś mnie wkurzy. Będzie taka sytuacja, że mogę peknąć, pójdę do sklepu, kupię piwo. Może być tak. Ale trzeba walczyć z tym, żeby tego nie zrobić. No tak jak na przykład lekarze zalecają spacer, nie? Dobra, super pięknie, ładnie.
Super pięknie, ładnie, ja pójdę na spacer. To jest plus taki, pójdę na spacer. Na przykład jak będę miał chęć wypicia piwa, tutaj sklepu nie znajdę, żeby pójść sobie kupić piwo, nie? No oczywiście jest takie miejsce, że ja wiem, znam drogę do sklepu, że tak można powiedzieć. Znam drogę do sklepu i mogę sobie pójść i kupić, nie? Ale nie, po co, wolę, nie wiem, godziny, dwie, trzy pospacerować, się uspokoić i zapomnieć o piciu. No bo to jedynie co może mnie uratować, to właśnie las, taki spacer, łona natury. To, że nie sięgnę po picie, bo mogę jechać do miasta, bo nie wiem, podejrzenie, że dziewczyna się spotyka z kimś innym. Mogę pójść na miasto. A na mieście co drugi krok to jest sklep. No i damy taki przykład. To są takie przykłady. Na przykład zobaczę swoją dziewczynę z kimś innym. Wystarczy i już mogę pójść do sklepu kupić piwo, bo na przykład jakaś sytuacja mnie wkurwiła, za przeproszeniem. No i pierwsze co robię, idę się napić, nie? To nie na tym rzecz polega. Właśnie chcę walczyć to ze sobą, że do tej pory jak miałem, na przykład byłem wkurwiony, już coś mi nie pasowało, miałem kiepski dzień, no to co? A, bo człowiek tak myślał wcześniej, jak pił, myślał, a dobra, pójdę do sklepu, kupię piwo, albo kupię czteropaka, pójdę na spacer, wypiję i się uspokoję. Dobra. Piwo pomoże, czteropak pomoże na chwilę. Ale później jak będziesz to dalej wgłębiał, dalej będziesz szedł tą drogą, no to zobaczysz, że czasem, jak to moja mówi, alkohol nie rozwiązuje problemów, tylko pogarsza. Dobra, się napijesz się tego, da ci ulgę, ale to jest taka chwila, na przykład jakbyś wziął tabletkę przeciwbólową. Ząb ci boli. Już nie mów o głowie, bo jakbym powiedział, że głowa boli, to zaraz by ktoś pomyślał, że kaca ma. Ząb ci boli, nie wiem, coś ci boli. I bierzesz tabletkę przeciwbólową. Bierzesz tabletkę przeciwbólową i ta tabletka pomaga ci, nie wiem, na parę minut, na pół godziny, dosłownie na chwilę ci pomaga.
Ale po chwili znowu może powrócić ten ból. I tak jak w przypadku picia. Że nie wiem, piwo czy tam czteropak może ci pomóc, ale na chwilę, ale później wracasz, albo na drugi dzień masz kaca i znowu wspomina ci cała historia. No. Nie powiem, że nie, dlatego zamiast siedzieć w domu, myśleć, dłubać, co tu robić, jechać, nie jechać, wyjść na spacer, czy to filmik nagram, czy to sam pójdę na spacer się przez, zawsze coś. No i nie, może i dlatego takie lekarze i terapeuci zalecają te spacery, żeby chodzić na nie. Żeby chodzić na nie. No. I to chyba by wszystko, co chciałem powiedzieć. No. Ważne, żeby nie popełniać błędów to, co już robiłem. Tak jak na początku wam powiedziałem, że już na przykład moja dziewczyna, nie mówię co tam o dziewczynie, o żonie, może być to rodzina, może być to znajomy, że na przykład ktoś patrzy na was z boku, a alkoholik zawsze pije, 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 a z dnia na dzień się zmieniacie, nie pijecie, ta osoba już was szanuje, już dociera, że no w końcu się ogarnął chłop, nie pije, jest inaczej, inaczej się zachowuje, inaczej myśli, inaczej wygląda. No to może być taka motywacja. No i na przykład osoby, które was wspierają byciem trzeźwym, no to nie spierdolcie tego. Bo skrzanić jest łatwo, ale naprawić wątpię. Zaufanie czasem tak jak zapałka. Jak zgaśnie zapałka, drugi raz nie zapalisz. Możesz mieć całe pudełko zapałek, a jak wykorzystasz wszystkie zapałki, jak to można powiedzieć, wykorzystasz wszystkie szanse swoje, jakie miałeś do tej pory, no to już się nie dziw, że jest tak, a nie inaczej. No. Także, no cóż, mam na przykład gorszy dzień, coś mnie wkurza, zamiast pójść sobie wypić piwo, wolę pójść na spacer. Może to coś da, nie wiem, nie na parę minut, nie na pół godziny, może to być godzina, może to być 2 godziny, pójść. Mimo tego, że jest 25 stopni, a na słońcu może i 30. Ale pójść na spacer i przede wszystkim ochłonąć. Popatrzeć, nie wiem, na tu za bardzo nie wiem, ale na łono natury, na zielone drzewa, jak to mówią, nie wiem, czy to prawda, ale mówią, że zieleń i las uspokaja. Także cóż, jeśli może będziemy się widzieć w kolejnym vlogu życiowym albo w innych typu takich filmikach. Także cóż, trzymajcie się ciepło. Na razie.